AGRO-TUR to polski producent ładowaczy czołowych. Od ponad 15 lat tworzymy sprzęt, który zwiększa skuteczność na gospodarstwie i zapewnia wygodę podczas pracy, również poprzez transport na terenie całego kraju. Także współpracując ze sprzedawcami z innych krajów, oferujemy nasze produkty klientom z całej Europy. W swojej ofercie posiadamy ładowacze dla mini traktorów takich marek jak Kubota, Iseka, Hinomoto, Farmtrac oraz wiele więcej. Produkując z myślą o Twojej wygodzie, nasz sprzęt idealnie współpracuje zarówno z ciągnikami ogrodniczymi, jak i większymi prawdziwymi klasykami polskiego rolnictwa. Ursus C-330, 360, Zetor 5211 lub też 7211. Dopasowanie to nasza specjalność. Skupiając się na potrzebach klientów, oferujemy ładowacze z systemem hydraulicznym jedno, dwu lub trzysekcyjnym, z euro lub też bez euroramki. Szeroka gama osprzętu do ładowaczy łyżki, widły, chwytaki, pługi czy też krokodyle. Do każdego naszego produktu oferujemy roczną gwarancję. Wszystko w takiej jakości, która nie zawodzi, bo niezawodność jest naszym priorytetem. AGRO-TUR. Zapraszamy do kontaktu. Zadzwoń, napisz lub po prostu odwiedź nasz sklep internetowy.